Dlaczego w zestawach LEGO z uniwersum Star Wars możemy zobaczyć różowe elementy, które są schowane pod resztą większej budowli? Co takiego sprawia, że właśnie ten kolor i właśnie ta seria posiada tego typu smaczek, który jest niezwykle ciekawy? Tego typu klocki pojawiają się już od dłuższego czasu we właśnie serii Gwiezdnych Wojen i pojawiło się wiele, naprawdę wiele teorii, dlaczego tak się dzieje, ale w tym filmie przedstawię wam prawdziwą odpowiedź, która może was naprawdę zszokować, bo jest to niezwykle śmieszne. Oczywiście zacznijmy od tego, że nie będzie to poważny powód, jest to naprawdę niezwykle śmieszne i obstawiam, że nikt z was nie domyślał się tego wcześniej, chyba że usłyszeliście tą historię od kogoś jakiś czas temu. Jeden z projektantów LEGO w wywiadzie powiedział, że ten cały pomysł z umieszczeniem właśnie różowych elementów rozpoczął się niewinnie, jako mały żarcik. Jego żona Danielle wpadła na pomysł, że za każdy umieszczony różowy element w zestawie Star Wars będzie przynosiła jedno różowe ciasto dla projektantów LEGO. Tak, jest to cała ta wielka tajemnica, wychodzi na to, że lawina różowych elementów została sprowokowana przez mały niewinny żarcik rzucony przez żonę jednego z projektantów. Jestem ciekaw, czy naprawdę dostali oni za każdym razem to różowe ciasto, biorąc pod uwagę fakt, iż naprawdę wiele razy już ten pomysł został zastosowany. Chyba to już po prostu weszło w krew projektantom i moim zdaniem czerpią oni z tego taką małą satysfakcję, jak uda im się sprytnie zastosować różowy klocek w zestawie, który de facto jest w większości pokryty na przykład szarymi klockami. Stanowi to niezły kontrast i pewnie nie lada zaskoczenie dla osób, które jeszcze nie budowały zestawu z LEGO Star Wars. Mnie jeszcze rozbawia fakt, iż LEGO Marvel także zaczyna wplatać do siebie tą ideę. Możemy w paru zestawach zauważyć różowe elementy, które w podobny sposób jak w serii Star Wars są schowane wewnątrz budowli. Jak myślicie, oni też za to dostają co nieco? Ja obstawiam, że nie i nie zdziwię się, jak za parę lat wszystkie serie będą stosowały tego typu zabieg. Może stanie się to taką tradycją firmy LEGO, kto wie. Tymczasem ode mnie to na tyle, dziękuję wam za oglądanie, do następnego, cześć!